Myślisz, że Boże Narodzenie to czas wolny od prawa? Niekoniecznie. Wiele towarów i tradycji świątecznych korzysta z ochrony jako znaki towarowe bądź wynikającej z praw autorskich. Oto kilka znanych przykładów. Coca-Cola i Święty Mikołaj. Firma zastrzegła swój charakterystyczny wizerunek Mikołaja w czerwonym stroju, który znany jest z reklam jeszcze z początku lat trzydziestych minionego wieku. Rudolf Czerwononosy Renifer. Ta postać jest chroniona prawem autorskim, więc nie można jej używać komercyjnie bez licencji. Elf on the Shelf. Nazwa i wygląd elfa to zarejestrowany znak towarowy, a marka rozrosła się na gry, zabawki czy filmy. I wreszcie Starbucks chroni swoją nazwę i wykorzystuje świąteczny branding, na przykład czerwone kubki i sezonowe menu, aby budować emocje wokół swojej marki. Znaki towarowe i prawa własności intelektualnej chronią między innymi użycie komercyjne, czyli nie możesz drukować chronionych postaci czy logo na ubraniach czy zabawkach bez zgody właściciela. Również reklamy. Charakterystyczny wizerunek na przykład Mikołaja Coca-Coli nie może być użyty przez inne firmy w swoich kampaniach reklamowych. Wreszcie w sferze rozrywki. To licencje określają, gdzie i kiedy można emitować świąteczne filmy, czy na przykład publicznie wykonywać kolędy. Innowacje. To patenty chronią na przykład technologię synchronizowanych świateł L E D w dekoracjach świątecznych. Morał? Nawet święta mają swoje znaki towarowe. Jeżeli chcesz stworzyć jakiś produkt bądź kampanię, upewnij się najpierw, że nie naruszasz cudzych praw.